Nie zgadzamy się z tym, żeby nasza szkoła była szkołą filialną, dlatego że w momencie powstania takiej uchwały nasza szkoła w przypadku likwidacji gimnazjów no jest pierwszą szkołą do zlikwidowania też, tak, bo powstanie wtedy pewnie jedna szkoła na Szarych Szeregów.
Nie wiemy, jakie będą koszty dowożenia dzieciom z klas piątych i szóstych posiłków do szkoły na ulicy, przy ulicy Szarych Szeregów. Nie wiemy, jakie będą koszty jakieś ewentualne procesowe, bo podejrzewam, że i takie wystąpią w całym tym, w tym całokształcie. Ale czytając właśnie to uzasadnienie, no chciałam powiedzieć, że taka technika kopiuj wklej nie jest dobra przy tego typu sprawach, ponieważ to są... No nie wystarczy wpisać jedną po prostu no, jakiś fragment, poszukać sobie na internecie i można znaleźć, że jest to żywcem ściągnięte z uchwały jakiejś innej gminy.
Suchedniów nie ma, nie postarał się o bazę dla dzieci. Obie szkoły, obie placówki nie mają bazy sportowej. No moje, jak wiecie, mamy egzekucję straży pożarnej. Ale to wynika z tego, że proszę Państwa, mamy dwudziesty pierwszy wiek i wymagania w stosunek do placówek publicznych rosną. A my zostaliśmy w tym trzydziestym piątym roku.
Jeżeli Państwo chcą się wywiązać ze swoich obowiązków, które Państwo złożyli przed swoimi wyborcami, to moim zdaniem w pierwszej kolejności Państwo powinni wysłuchać wszystkich argumentów, które zostały postawione przez rodziców na tych konsultacjach. Także ja proponuję Państwu wstrzymać się w tym miesiącu, zrobić od nowa konsultacje, żeby w tych konsultacjach oprócz też Państwa radnych uczestniczył też pracownik, który ma napisać tą całą ustawę.
Komisja, Pani Przewodnicząca, nie możemy my jako rodzice uczniów uczęszczających do szkoły podstawowej numer trzy, nie możemy dopuścić do tego, żeby nasza szkoła stała się ofiarą złej sytuacji gminy.
Cisza! Halo!
Jako rodzice jesteśmy, powinniśmy być dla Was partnerami, a w tym momencie czujemy się pominięci, ponieważ na dwóch spotkaniach z panem burmistrzem nie było mowy o tworzeniu żadnej szkoły filialnej. Nie było czegoś takiego. Pan, pan burmistrz nas o tym nie informował i chcieliśmy Państwu przekazać na Państwa ręce protest nas, rodziców, i bardzo prosimy o wzięcie go pod uwagę. Dziękujemy. Dziękuję bardzo.
I Komisja Oświaty.
I Komisja Oświaty.
Galik?
Dałeś galik do Komisji Oświaty.